Cześć, witajcie, z tej strony Gruby. A jest to odcinek taki dziwny, bo nudziło mi się z kolegą i my pomyśleliśmy, że zrobimy coś na serwerze. I to, co zaraz zobaczycie, to jest to właśnie, co robiliśmy, bo nam się nudziło. Więc zapraszam do oglądania.
Nie jeden na tych blokach zna nieprzespane noce. Tu kradniesz lub handlujesz, pożyczasz hajs na procent. Ziomki z ulicy latają z polskim ścierwem. Rodzice nie pytają, skąd mają biżuterię. To te historie rodem z twojego bloku. Tu społeczniaki w oknach i psy na każdym kroku. Czujesz niepokój, bo powlekli ci brata. Zobaczysz go z powrotem w domu po kilku latach. Łatwe dziewczyny za towar biorą w usta. Marzą o nowych butach, silikonowych biustach, firmowych bluzkach i błyszczących kolczykach. Jak ziomuś nie masz hajsu, nawet nie podotykasz. Wciąż w imię ojca powtarzasz sobie w duchu. Kroki na schodach, telefon na podsłuchu. Musisz być czujny, bo możesz się pożegnać z tym całym pierdolonym życiem na tych osiedlach. Na tych osiedlach witam ciebie ziomuś. Tu sam sobie nie ufasz, a co dopiero komuś. Na tych osiedlach wśród bólu i cierpienia zaciskasz pięści, bo wiele masz do stracenia. Na tych osiedlach witam ciebie ziomuś. Tu sam sobie nie ufasz, a co dopiero komuś. Na tych osiedlach tu walki daje powód, bo tu miarą sukcesu jest to, ilu masz wrogów. Na tych osiedlach nie ma miejsca dla wzruszeń. Tu los potrafi pisać najcięższe scenariusze. Wciąż jest jak jest, nie pytaj mi dlaczego. Czy chcesz, czy nie, wciąż uchodzi za winnego. Typy spod sklepu zbierają znów na wino, a ziomek to co miał wymieszał z kreatyną. Za dnia chłopaki wciąż obcinają parking. Wieczorem znów im przyjdzie sięgnąć po kominiarki. O co się martwisz, wszystko jest pod kontrolą. Pod blokiem walą wódkę i popijają kolą. Jakiś nekrolog na klatce to żadna nowość. Naprawdę ziomuś, kocham to wszystko, daję ci słowo. Kolo się śmieje, choć jutro idzie na wagę. Każdy z moich kojotów w odwiecznym konflikcie z prawem. Mamy się dobrze, stąpamy po tej ziemi. Jak przyjdzie co do czego, to wszyscy jesteśmy niemi. Na tych osiedlach witam ciebie ziomuś. Tu sam sobie nie ufasz, a co dopiero komuś. Na tych osiedlach wśród bólu i cierpienia zaciskasz pięści, bo wiele masz do stracenia. Na tych osiedlach witam ciebie ziomuś. Tu sam sobie nie ufasz, a co dopiero komuś. Na tych osiedlach tu walki daje powód, bo tu miarą Sukcesu jest to, ilu masz wrogów. Ratuje nasze życie, już to udowodnił. Na tych osiedlach dochodzi nocą do zbrodni. I jest po sprawie, ziomek zbiera na kaucję, sąsiadka z klatki na zabieg. Wczoraj jeszcze tu był, dzisiaj nie ma go z nami, a te wpadło do niego wraz z oknami i drzwiami. Znamy wszystkie bolączki i choroby tych bloków. Każdy już od dzieciaka kręcił swoje na boku. Tu jeden brat drugiemu pogonił taki towar, że tamten przez 3 dni nie mógł wydusić słowa. Tysiące łez, codziennie zbija beton, a tonący niebrzytwę chwyta tylko telefon. Kolo nie daje rady, ale wstyd mu się przyznać. Zamiast we własnym domu to się budzi na izbach. Sprawców dawno już nie ma, pozostały motywy. Możesz szukać ze świecą tych naprawdę uczciwych.
Raz Monika młoda, raz, dwa, trzy. Zrobiła mi loda, raz, dwa, trzy. To najlepiej wacka się, o tym każde dziecko wie. Gdy nastawi usta swe, to spuść się.